Jsem hrozný Paweł. Děkuju czesty braty i sestry za najlepszy napój na świecie. Kofola je najlepszy napój. Slawa Czeskiej Republice. Dziękuję. Jsem hrozny Paweł. Dziękuję czesty braty i sestry za najlepszy napój na świecie. Kofola je najlepszy napój. Slawa Czeskiej Republice. Dziękuję. Jsem hrozny Paweł. Dziękuję czesty braty i sestry za najlepszy napój na świecie. Kofola je najlepszy napój. Slawa Czeskiej Republice. Dziękuję. Jsem hrozny Paweł. Dziękuję czesty braty i sestry za najlepszy napój na świecie. Kofola je najlepszy napój. Slawa Czeskiej Republice. Dziękuję.